Krajobraz księżycowy, moi drodzy. Ja jestem oczywiście po nocnej zmianie. Smutne wieści są takie. Byłem sprzedać złom. Cena złomu leci na łeb na szyję. Już jest poniżej złotówki wszędzie. Także, ale to nieważne. Ja sobie idę odpocząć. Tu w takie barzoły. Tu jest masę śmieci. Nie ma się sensu tym przejmować, ponieważ tak będzie tu to wszystko wyglądało niebawem. A tam jest stare wysypicho śmieci, także ja biorę siatki i po prostu idę patrzeć, co można uratować. Rękawiczki. Aha, i są nowe szelki. O, tu, widzicie? <laughs> No dobra, ja znikam. No i długo nie trzeba było szukać. Jest pierwsza poprzeczka. A tam jest wkopana taka piękna rura jako przepust. No, kiedyś ją wykopią. Jakieś stare papy. A w starej papie zobaczcie co. O kurde, i to do podjęcia. Ale ruła. No. Pyszna sprawa. Warto chyba tutaj porozgarniać troszkę tych liści. To jakieś szkiełka. Stare szkiełka w dodatku. No. Zobaczcie. Szkło apteczne. No kurczę. No kurczę, powiem wam, że tu jest stara musztardówka. Tu jest, o, stara buteleczka. A może tu z kopaczką trzeba przyjść, a nie z siateczką. Pytanie, czy coś całego tu się ostało. O.
Stare morskie szkło tu na pewno występuje. Essengla. Kurde, coś jeszcze niemieckiego. Oj, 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 oj. Kurde, tylko że wszystko porozwalane. No, widzicie, jak to wygląda. Patrzcie, jakie coś ciekawego było. Kurde, no. No, powiem wam, że Artur tu musi z kopaczką przyjechać. Bo tak to ja się mogę pociąć. Za łatwo. No też pytanie, czy cokolwiek tutaj jest całego, nie? Bo widzę, że tu jest dobrze wszystko, ale zmielone. Ach, <laughs> to już stare nie jest. Ale to jest stare. Bunclok. Wek. No tu niestety, ale z kopaczką. A nie mam akurat przy sobie. No ale co poradzić. Ale wezmę sobie talerz porcelanowy i spróbuję się nim troszeczkę zagłębić. A to co? O, stare apteczne. A to jest złomik. Do rury pójdzie jako dodatek. No i tu są, widzicie, szkła z kamieniami przeplatane. Dobra, ja sobie tu po prostu przyjdę z kopaczką i zobaczę, co można tu znaleźć, a czego tu znaleźć nie można.
Chodzież. Ale jakaś bardzo dziwna sygnatura. Ja takiej nie widziałem z Chodzieży. No niestety wszystko jest porozwalane. Wszyściutko. Piękne stare butelki. Przypuszczalnie było bite przy wywożeniu, żeby po prostu, jak to ktoś mi kiedyś mądrze napisał, żeby więcej weszło. I co? I aluminium tutaj mi wpadło w łapę. O, tu jest jakiś słom. Patrzcie, słójwek, ale niemiecki. Na płasko. No patrzcie, tu jest coś opisane. Weg. No to było od tego. Po niemiecku. Frischhaltung. No, stare, bardzo stare śmieci. Dobra, idę dalej, moi kochani. No i daleko nie uszedłszy, emalia wpada. Ja już stąd widzę, że tu jest następny garnek. A koło garnka leży coś pięknego było. Takie coś, o. Coś szklanego, pięknego. Pyk. No to wpada, nie? Tutaj czas jak pięknie wierzbę dopadł. Rozłożyła się dosłownie. A pod wierzbą można zauważyć Społem, proszę, z korkiem. Oryginał, a ja takiej nie mam. Z pięknym napisem Społem. Cudo. Superaśnie. I jeszcze coś tu widzę. Patrzcie, jaka pięknotka. Kurde, opisana.
Farmacja Serravilo Triest. No to już wszystko w temacie. Będziemy identyfikowali. Tu jest troszeczkę ubita, ale nie zdziwiłbym się, gdyby to była jeszcze austriacka butelka. Genialna. Patrzcie. Ha, wystarczyło wejść w krzoki, nie? Jest i wungiel. Pozdro dla Lucky Luka. Łukasz, pozdrawiam cię, przyjacielu. I mamy emalię. Kolejny złomik wyjeżdża. Powiem wam, że mroczno tu i tajemniczo. O, w tym wszystkim aluminium leży. Jest mega. Ptaki śpiewają. Po prostu jest mega. Super. No, patrzcie. To nie jest ten siarkowiec? Ten, nie, bo to nie jest dąb, to jest wierzba. Fajna galaretka. Wygląda jak ten coś siarkowy, coś tam, co na dębach jest pasożytniczy. Tu są jakieś słupki. Co smakuje jak kurczak, ten grzyb. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. Jakiś tam siarkowiec, no. Żółty taki. Ale to chyba nie było to. Ojeju. Wywaliłbym się. Legendary Harley Davidson w Amelinium. Wpada. Zobaczcie, jak tu jest świetnie w ogóle. Taki trochę Blair Witch Project. Kurde, elegancko. Jak mnie się podoba w takich miejscach. Widzicie? Unia Europejska walczy z śmiercionośnym dwutlenkiem węgla, ale nie walczy z takimi miejscami, bo nie muszę wam mówić, że czy to Francja, czy Niemcy, czy inne kraje, wszystkie wyglądają tak samo. O, właśnie tak wyglądają. I jakoś nikt z tym nie walczy. Ach, dużo by gadać. Tak to wygląda. A tam ambona myśliwska. No nic się nie poradzi.
Ja koło tego chodzę, patrzę i nie widzę. Czy wy już widzicie? No przecież tu jest złom. Najprawdziwsze wiadro. <laughs> Nie wiem, czy mi wejdzie. Jedno wrzucimy tu. Drugie wrzucimy o, tu do tej ruły. Ciepniemy. O, te torby są najlepsze na świecie, kurde. A tu jakie piękne tułowice. Ach, ubite. No tak, inaczej by przecież nie wyrzucili. Chociaż to nie jest oczywiste w dzisiejszych czasach, bo ludzie wyrzucają dobre rzeczy, żeby zastąpić je, uwaga, dobrymi rzeczami. <laughs> Tylko dlatego, że coś się znudziło, coś się przestało podobać. No wiecie, jak to jest. Sitko. Tu była jakaś chemia. O, a tu jest, zobaczcie. Coś nowego się pojawiło. No to bierzemy. A to co za poważna butla, przyprawa. Czyżby jeszcze jedne tułowice? Nie, to jakiś gówniany plastik. Ale tu jest... O, aluminium. A tu jest miedziuszka. O, to jest ciekawe. Miedziuszka. Chodź tu, miedziuszka. Ucieka gdzieś mi tam. O kurde, tu jest więcej miedziuszki. No. Butelka po cymesiku. Tu jest miedziuszka. No co tu się dzieje? Miedziuszka ze złomikiem. Jakaś instalacja była artystyczna. O, i ta też już wyszła. No to dobrze. Patrzcie, co tu leży. No. <laughs> Takie rzeczy to ja rozumiem. Widać? Widać, kurde. Pięknie. <laughs> Tutaj sobie leżała, o. No i dobra, moi kochani. Ludzie się dziwią, skąd się biorą pożary w lasach latem. <laughs> Ja się nie dziwię, skąd one się biorą. Tu jest tyle szkła, tyle soczewek, że po prostu jest jakaś masakra. O, jest i złomik.
No. Pręcisław na odchodne. Lecę, bo mój akumulator się wyczerpał. Także tyle. Dwie mega fajne stare buteleczki. Trochę o, to waży, bo tu jest ta ruła. Także ja znikam. Nie powiem, że zadowolony, ale na pewno dotleniony. Syf niesamowity. Dobra, spadam. Trzymajcie się. Papaty. Oczywiście nie byłbym sobą, <laughs> gdybym tego szkła nie wyzbierał. Wiadomo, jestem przy aucie, także biorę, ile się da. Bo to zawsze... O, proszę, złomik jeszcze wpadł. Bo to zawsze szkoda, żeby tak leżało i się marnowało. A tu zobaczcie, jakie butle wychodzą. Poważne, potężne. O, aż pękło, kurde. To po czymś musującym chyba, jakimś winku. A tu jest chyba miedziucha. Aluminium akurat. A, zobaczcie, tutaj też było dosyć ciepło, bo szyjki zdeformowane. No ale nic. Powybieramy, ile się da. Przyjdziemy razem następnym, to będziemy mieli mniej do przerzucania. A to jest niemiecka butelka na krachle, taka duża litrowa, czy tam 0,75. Z Opolskiego sobie taką przywiozłem. Także tutaj jest mega stare złoże, bardzo ciekawe złoże, notabene. Zwłaszcza jest pod tym względem ciekawe, że jest wszystko połamane, nie? Pobite. <laughs> No to jest taka ciekawostka. Pytanie tylko, jak głębokie jest to złoże i czy coś całego stąd wyjdzie, bo tego nigdy nie wiadomo. O, zobaczcie, jakie szkło stare, zielone, weki potuczone, ale niemieckie weki potuczone. Tu jakaś koszula schodzi w głąb. No, temperatura była na 100%. Kurde, to musiało być świetne. Nie mam takiego kształtu, już po dnie widzę, że nie mam takiego kształtu butelki. Hehe, jest i złomik. Taka obejma do ruły. No fajnie. Nagroda. Jest nagroda. Dużo niebieskiego szkła. No tylko, że wszystko zmielone, kurde. Porcelana tu nie. O, złomik. Proszę, co to jest? Nie wiem.
Takiego kolosa pięknego wyjąłem, niestety potłuczony. Wek niemiecki z napisem Original Wek. Tu jest jakiś kolor. Tu, tam najpierw byłem, teraz jestem tu i powiem wam, że to idzie w głąb i to fajnie tak idzie w głąb. O, słyszycie? Tu jest jakaś blacha, ale jakaś, o, z jakimś wzorem, nie wiem. Tu też był chyba słój. O, a tu jest złomik. Fajny taki. No i w tym wszystkim są też kamienie. Nie wiem, co one w tym robią, ale są. Także dziwne. I powiem wam, od szkła bardzo grubego do szkła tak cieniutkiego, że o, idzie. No, <laughs> prawie cała. Kurde, cała? Cała. No to mam całe. A nie wiem, czy cała. Jak ten korzeń tu przelazł? Nie, tu jest dziurka w dnie. <laughs> Życie się w tym zagnieździło i przez taką dziurkę, widzicie, tutaj korzeń puściło. No, ale jazz. No ale powiedzmy, że jest w miarę cała. Czyli co? Czyli jest nadzieja. Nadzieja umiera ostatnia. O, proszę. Jaki kąsek ruły i jakaś blacha. Pewnie cynk. Taka piękna, zobaczcie. Ale niestety szczelona. Ale pójdzie do akwarium. Powiem wam. W ogóle chyba sporo z tych rzeczy utopię w akwarium. To jest ciekawe, zobaczcie. To jest chyba po lekach. Tu jest ułamana szyjeczka, ale tu jest napis od spodu, tłoczenie. O mech. CWCD USA. Takie coś. No amerykańskiego czegoś to ja jeszcze na polskiej ziemi nie wykopałem. Mam kubańskie, mam albańskie. Od Marty z Katowic dostałem chińską butelkę wykopaną w katowickim lesie, ale amerykańskiego jeszcze nie miałem. A wracając do tematu, to tutaj jest jakaś szyjka i trzymajcie kciuki, bo być może, że jest ona cała. No i jest cała. Proszę, jaka piękna. Cudowna. Jest cała. A pod korzeniami co? O kurczę. Tu mam szczotkę. O!
Każdy dom pije codziennie kawę Bochum. O kurde, to ciekawe jest na porcelanie. Takie o. O, jakaś wielka butla idzie. Tu jest na korzonku nabita. O, taka mała. Tak. <laughs> Haha, tu zobaczcie. Niemiecka magii. Druga wojna światowa. Z Opolskiego taką przywiozłem, ale że w Kaniowie taką wykopię, no to bym się nie spodziewał. Tylko patrzcie, ja mam brązową, a tu zielona wyszła. O, kurde, aż szkoda. Ale do akwariumu się nada. Wyszlifujemy. Kurde, no złoże jest mega, powiem wam szczerze. Nie spodziewałem się czegoś takiego. No to kopiemy dalej. Tu mi pająk po niej chodzi. Chodź gościu, bo nie chcę cię uszkodzić. Trzymajcie kciuki. Calutka. Ale piękna. No, to jest. <laughs> Elegancko. Do kompotu jak znalazł. A tu jest coś kwadratowego. A tu jest dupka od tego magii pewnie. Pewnie, że tak. O. No szkoda, bo zielonej nie mam, no ale trudno, kleił nie będę. A to co to jest? Ło kurde, patrzcie na to. No to się nazywa złomiszcz. To nie glina. A to co to? O cię pierunie, patrzcie na to. Kurde, ale ucha. Ucha, ha. Ale łuskę żem trafił, no. To leci za szybkę. Piękny fanciur. Robi się coraz ciekawiej, powiem wam. Dobrze, że postanowiłem wyzbierać te szkła. O, gwóźdź kolejny kolejowy. A tu? <laughs> Kurde, a to jest miedziucha. Najprawdziwsza w świecie, zobaczcie. Ja nie idzie tego zgiąć w ogóle. Ale rudzielec. No, jest grubo. A wszystkiemu przygląda się ona. <laughs> Hehe, niestrudzona. Mnie się już z torby wysypuje, muszę drugą zacząć chyba ładować. Kurde.
Patrzcie. To jest pocisk. Tu jest pierścień wiodący. Widzicie wy to? No kurde, no. To się robi naprawdę ciekawie. Są szkiełka. Magii. Resztka wychodzi. Będę sobie mógł ją skleić, wiecie jak. Na superglue. O kurde, patrzcie, jest cała. Ale mega. O, tu jest coś napisane. Gdzie jest nasza szczotka? Glockenglasle 4711 Holm coś tam. Kurde, no nie. No po prostu niemieckie wysypisko w Kaniowie, ludzie. Kopaczkę sobie znalazłem. W ogóle ta ceramika tutaj przepiękna, zdobiona. Nie wiem, czy tu gdzieś lokalnie była wyrabiana, czy to są jakieś... Ale tu jest butla jakaś. Ciekawe, czy będzie cała. Wszystkie szkiełka wybieramy. No, a szkieł tu nie brakuje, ceramiki również. O, szyjka idzie w tą stronę, kurde. Taki kamlot na tym leżał, to może nie wróżyć najlepiej. Kość, o, i przecięta w dodatku. Widać tutaj ślady piły. Mam nadzieję, że nie ludzka. Chodź, pokaż się. Kurde, cała, zobaczcie ją. Calutka. Nietknięta. Cudowna. Z błotkiem w środku, ale to się umyje. Super jest to, że ta ziemia jest taka próchnicza, wiecie? O, i można z niej wyciągać takie sercówy, tak po prostu. Patrzcie jaka, kurde, ale kopaczka. Oj, ona pamięta czasy, gdy ludzie nie mieli łatwo. Chciałeś jeść, trzeba było sobie no, nie wyhodować, tylko no, uprawiać, wiadomo. Proszę, jakaś blacha. Jak to się mówi? Nie wyhodować, tylko bo zwierzęta się hoduje. Wytworzyć sobie? A nieważne. Ja jestem po nocce, to już może mi się język łamać, prawda? Chociaż powiem wam, że spać mi się odechciało. No jest mega. Kurde, i to się tam nie kończy. Palucha wsadziłem, to tam dalej czuć szkło.
O, tu taka dupka była. Setunia. Słuchajcie, ja już kończę. Zszedłem tam dość, o, i wyszło mi takie bakelitowe coś. To było łączone. Ktoś mi zaraz powie, że to jest, nie wiem, wehrmachtowskie puzdełko na szczotkę do zębów na przykład, nie wiem. Tu jest data. Tu dokładnie 1940 i tu jest jakiś symbol czegoś, nie wiem, dwójka tu jest chyba. Tu jest 1940 i tu jest dwójeczka. To jest jakiś bakelit albo jakieś co inne ustrojstwo. Także no to jest mega. No na pewno grzebie w czymś niemieckim, ale co oni tu robili? Znamienne jest to, że tu nie ma nic poza ceramiką, porcelaną, no jakieś dachówki tego i szkłem. Krztyny plastiku, a i oczywiście metal różnej maści. Dobra, ja się odmeldowuję, idę jednak spać, ale ja tu wrócę tylko już z kopaczką, wiecie, bo tutaj jest mega ciekawie. Ja nigdy nie przypuszczałbym, że ja w Kaniowie takie miejsce trafię, także trzymajcie się, papaty. I jeszcze taka dogryweczka. Taki krzyż znalazłem. Nieważne, to była piękna lampa naftowa, kolor kobalt. Ale zobaczcie to. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Tu ma takie o. To chyba nie jest, że jakiś pocisk czy coś, nie wiem, no tak wygląda. Nie wiem, tu ma jakieś czułki wystają. Cholera wie tak naprawdę. I takie coś. Gwiazdka ninja. No i dobra, odmeldowuję się. Papaty.